To wszystko prawda. Nieskuteczne, nieoparte na podstawie naukowej i pozbawione podstawy prawnej działania, restrykcje, niszczenie biznesów, niszczenie, proszę pana, to się tak mówi, tkanki społecznej. Zwłaszcza w wypadku dzieci, młodzieży, posadzenie ich, przykucie do laptopów, do telewizorów na lata, na lata.
Nie no, tutaj znam pana poglądy, tylko mi chodzi, mi bardziej chodzi o to, że...
To są, no więc, no więc proszę pana, czy się za to nie należy K S? Czy się za to nie należy kara główna?
Ale nie, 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 tylko...
Gdyby to ode mnie należało, zależało, kara główna? Tak, pozbawienie życia, wróciłaby kara główna do kodeksu karnego i prawo nie działa wstecz. Ale wie pan co? W Norymberdze zadziałało. I ja bym, ja bym tego nie lekceważył. I ja nie chcę, żeby, żeby zbrodniarze przeciw ludzkości, ci sanitaryści, terroryści covidowi, ja nie chcę, żeby oni dożywali w spokoju długich lat na sowitych emeryturach.